Muzeum Pałacu Króla Jana III w Wilanowie jest instytucją nowoczesną. Staramy się zerwać z postrzeganiem naszej placówki jako tylko i wyłącznie magazynu do przechowywania pewnego rodzaju artefaktów. W chwili obecnej woda jest pobierana w naszym muzeum oczywiście z sieci wodociągowej, a także ze studni głębinowych. Natomiast staramy się wdrażać w naszej placówce zasady zrównoważonego rozwoju. Dosłownie 2 lata temu udało nam się przejąć teren folwarku i na terenie folwarku chcemy stworzyć ogrody deszczowe, które umożliwiałyby retencjonowanie m.in. wody z dachu o powierzchni 1000 m2. Staramy się również zerwać z nawierzchniami asfaltowymi, które to powodują większy spływ do naszego jeziora Wilanowskiego. Zależy nam bardzo na tym, aby wodę, która spada, wodę opadową, po prostu na naszym terenie retencjonować i wykorzystywać w sposób racjonalny.